No właśnie, prezentujemy masaż Kamila. Jest to początkowa faza, widzę elementy rozluźniające, ale ja już właśnie przeżyłem tą całą sesję i muszę wam powiedzieć, że wrażenie jest absolutnie rewelacyjne. Kilka razy byłem masowany, ale to, co dzisiaj przeżyłem, no, najlepiej po sobie gdzieś tam zareklamować i muszę wam powiedzieć, że warto było poddać się, czy oddać właściwie w ręce Kamila.